Matko Boża Fatimska, przychodzę dziś do Ciebie z sercem pełnym niepokoju i nadziei, jak ktoś, kto szuka światła pośród ciemności. Znam Twoją czułość i Twoją troskę. Dlatego zwracam się do Ciebie nie jak do kogoś dalekiego, ale jak do tej, która zna mój los, zna moje serce i zna każdy cichy szept mojej duszy. Ty, która objawiłaś się w Fatimie prostym, niewinnym dzieciom, uczysz mnie, że Bóg wybiera to, co ciche i pokorne, by objawiać swoją potęgę i miłość. Ty przyszłaś, by przypomnieć światu o modlitwie, pokucie i nadziei, a Twoje słowa, choć wypowiedziane wiele lat temu, nadal są odpowiedzią na moje dzisiejsze pytania, na lęki, które noszę w sobie, na niepewność, która mnie paraliżuje. Matko, w Twoim spojrzeniu nie ma potępienia. Jest łagodność, która koi, i miłosierdzie, które nie stawia warunków. Dlatego właśnie dziś, w tej chwili, oddaję Ci wszystko, co we mnie słabe, poranione i niedoskonałe. Wiem, że Ty tego nie odrzucisz. Wiem, że nawet to, czego sam się w sobie wstydzę, Ty potrafisz przemienić w coś, co stanie się drogą do Boga. Błagam Cię, Matko, uproś mi łaskę pokoju serca, uproś mi mądrość w decyzjach, cierpliwość w trudnościach, odwagę wtedy, gdy boję się ruszyć dalej. Naucz mnie ufać nie wtedy, gdy wszystko się układa, ale właśnie wtedy, gdy nie rozumiem, gdy nie widzę sensu, gdy wydaje się, że wszystko się rozpada. Ty wiesz, Matko, jak bardzo potrzebuję teraz Twojej opieki. Znasz moje słabości, znasz sytuacje, które mnie przerastają, znasz tych, o których się troszczę, tych, których kocham i tych, z którymi trudno mi się porozumieć. Znasz moje życie lepiej niż ja sam. Dlatego proszę, prowadź mnie, nie pozwól, bym się zgubił. Uproś mi łaski, których teraz tak bardzo pragnę, te, których nie umiem nazwać słowami, te, które noszę w sobie jak ciche wołanie. Niech Twoja obecność będzie moją siłą, niech Twoje ręce będą schronieniem, gdy świat wydaje się zbyt głośny, zbyt wymagający, zbyt obcy. Matko Boża Różańcowa, Ty prosiłaś, by codziennie się modlić. Dlatego dziś ponawiam swoje postanowienie. Nie opuszczę modlitwy. Nie przestanę szukać Boga. Nie przestanę ufać, że każde zdrowaś Maryjo to jak nitka, która wiąże moje życie z niebem.
Ofiarowuję Ci mój różaniec, nie zawsze doskonały, nie zawsze pełny skupienia, ale szczery. Niech stanie się moją modlitwą za tych, których nie ma już obok, za dusze czyśćcowe, które czekają na światło, za tych, którym nikt nie przypomina o Bogu. Matko, przyjmij też moje codzienne troski. Przyjmij to, co mnie boli, to, co mnie osłabia, to, co sprawia, że czasem nie mam już siły dalej iść. Złóż to przed Panem jako dar. Wiem, że Ty potrafisz przemienić nawet cierpienie w łaskę, a porażkę w początek czegoś nowego. Dziękuję Ci, Matko, że jesteś. Dziękuję, że nigdy się nie odwracasz. Dziękuję, że jesteś blisko, nawet wtedy, gdy czuję się samotny. Proszę, nie opuszczaj mnie. Nie opuszczaj nikogo z tych, którzy dziś potrzebują Twojej obecności. Miej nas wszystkich w swojej opiece, żyjących i tych, którzy już odeszli. Niech Twoja miłość obejmie każdego, kto dziś cierpi, kto się lęka, kto wątpi. I niech każdy, kto z wiarą wzywa Twojego imienia, doświadczy Twojego czułego spojrzenia i Twojej niezawodnej pomocy. Amen.